Cześć, tu Sabina, powracamy sobie z Gwintem i dzisiaj zagramy taką oto talią. Po wczorajszym patchu postarałam się coś fajnego złożyć i wydaje mi się, że w miarę się udało. Oczywiście nie jest to jeszcze idealna talia, trzeba ją będzie dopracować, ale póki co z tego, co nią grałam, to wychodzi całkiem spoko, także lecimy sobie potyczki i zobaczymy, jak nam dzisiaj pójdzie. Talia ogólnie polega na boostowaniu oczywiście toporników poprzez osłabianie wszystkich jednostek. Także na początek na pewno potrzebujemy i niedźwiedzia, i topornika.
Dosyć gadania! Bierzemy się do roboty.
Gramy sobie na skoja, dobra.
Wstawać, łajzy! Wyśpicie się po śmierci!
Okej, i co nam tu wyrzuci? Dobra, mamy już Hjalmara, Yennefer, Klątwy i Arda. Jak i również topornika oraz niedźwiedzia, z tym, że nie mam tarczowniczek, które by się przydały. Wydaje mi się, że pozbędę się na razie atrapy i poproszę tarczowniczkę. Halo? No nie siadła, dobra, ale mamy piorun na Hjalmara. Mamy niedźwiadka, mamy topornika. Mam nadzieję, że mi go od razu nie zabije.
Śmierć ludziom!
Dobra, nie zabił. Czyli lecimy z niedźwiadkiem i niech nam się ten topornik boostuje.
Nie okazujcie litości!
Okej. Insegrim. Nie ma problemu. W takim razie Hjalmar.
No dalej! Który chce
Później piorun na władcę. Jemu wszyscy neofici będą osłabiani przez zdziczałego niedźwiedzia. Także może to nam to dać całkiem spory damage.
Nie damy sobą pomiatać.
Dobra. Co? Piorun oczywiście na władcę. Niech nam się Hjalmar tutaj zboostuje. Art też jest trochę eksperymentalnie.
Wszystko w porządku.
Nie wiem, czy on nam się tutaj przyda. Z jednej strony on może osłabić 3 jednostki, więc od razu leci nam boost na topornika.
Teraz zobaczymy, kto jest słaby.
Okej. Nie będę teraz jen rzucać, bo ona będzie biła tylko o jeden punkt co rundę. Także wydaje mi się, że może Ardem spróbujemy. Te 3 jednostki tutaj przenieść.
To twój zły dzień.
Dobra. Zawsze to jest boost na topornika. Możliwe, że jeszcze spróbuję tutaj uderzyć Haraldem w tej rundzie. Z tym, że Harald to mi da naprawdę dużą przewagę, więc nie chcę go aż tak szybko używać. Zobaczymy, co on tutaj zagra oczywiście.
Planuję też zrobić deck pod Skellige, pod ten statek dzika morskiego. Jak i również mam też zrobiony deck pod Cerys, ale on też wymaga dopracowania. Także póki co zobaczymy, co wyjdzie z tym. Okej. Rzucił sobie. Dobra, dobra. Co, wydaje mi się, że może Harald w następnej rundzie poleci Yennefer. Chociaż z drugiej strony wyrzucać tak teraz tego Haralda spasuje to. Jak coś, to mam 3 wskrzeszenia aż, więc wskrzeszę sobie bez problemu topornika i niedźwiedzia. Do tego Yennefer z Haraldem może zrobić niezłe combo. Możliwe, że będę mieć też przewagę kart, jeżeli on zdecyduje się wygrać tą rundę. Okej. Spoko. Mamy przewagę kart. Jest całkiem zacnie. Jeszcze on będzie... Nie, nie, on nie będzie zaczynał. Pewnie da mi zacząć tutaj. Dobra. O, zamieć to tak słabo teraz. Tarczowniczka może być spoko. Tarczowniczka się teraz przyda. Postanowił pozwolić mi rozpocząć. Okej, to co? Najpierw niedźwiadka wskrzeszamy. Tak mi się wydaje, że będzie najlepiej. Sigdrifą.
Niech Modron Freja ma nas w opiece.
Tak. Później może rzucimy już Yennefer. A na koniec sobie wskrzesimy topornika. Okej, już spasował. No okej. Dobrze, że mamy jeszcze 2 wskrzeszenia na ostatnią rundę i może wpadnie coś ciekawego. Ciekawe, co dostanę teraz. O, akurat topornik. Całkiem spoko. Rzucamy najpierw topornika. Mam nadzieję, że nie ma żadnego pioruna, żeby mi go od razu tutaj rozwalić. Ja sobie potem wskrzeszę niedźwiadka, puszczę jen i niech nam się ładnie wszystko tutaj pustuje. Możliwe, że rzucę na niego zamieć też. Zastanawiam się, czy nie wymienić po prostu tej zamieci na brzask, ale z drugiej strony można dzięki niej usunąć odporność na pogodę jakiejś jednostki przeciwnika.
Dosyć gadania! Bierzemy się do roboty.
Cóż to? Okej. No to co? Wskrzeszamy sobie niedźwiadka.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
A, będzie go boostować tak mocno w sensie. Szkoda, że mi Dwimeryt akurat teraz nie wpadł. Przydałby się. Dobra. Yennefer najpierw, a potem tarczowniczki.
Kiedy z tobą skończę, nie będzie co zbierać.
Wszystkie 3 wlecą.
Najpierw rzucę zamieć, tak na wszelki wypadek, jakbym miał jakąś aeromancję. Chociaż jego rzucił ten rząd, więc wątpię, że będzie ją miał.
Nic ci nie będzie.
Anglais.
Wkrótce nadejdzie burza, lecz póki co korzystajmy z pogody.
Będzie chciał ją zabić? Myślicie?
Nie dawać im wytchnienia!
Dobra, mamy trzy tarczowniczki, które sobie ładnie tu wjechały. Zaraz możemy jeszcze przywrócić je do siły bazowej. Zawsze to 3 punkty więcej. Ten płatnerz jest bardzo fajną kartą, moim zdaniem. Chodzi za sporo siły. Jest odporny na pogodę, także naprawdę może nas uratować przed jakimiś różnymi mgłami czy coś. No straszna szkoda, że ten Dwimeret teraz nie wpadł. Czy ja mam tu coś fajnego do wskrzeszenia? Mogę Sigdrifę i Sigdrifą kolejnego topornika. Chyba tak zrobię. Mogłam to w sumie zrobić wcześniej.
Czego potrzebujesz?
Ale trudno.
Tirseach!
Zapomniałam, że miałam topornika na cmentarzu. Nasz kolega będzie kończył, będzie miał ostatnią kartę. Ciekawe, co tam ma jeszcze. O, odnowę.
Twoje sztuczki cię nie ocalą, dła!
A? Co, rzuciłabym teraz tego płatnerza, nie? Dobra, nie. Rzućmy najpierw tą zamieć. Na wszelki wypadek. Możliwe, że zdecydowałby się jednak na jakąś aeromancję czy coś w tym stylu. Czy wolę być bezpieczna. Później rzucimy płatnerza, a na samym końcu Haralda. Harald z dwoma topornikami to może tu nieźle, nieźle porobić. Skellige pod osłabienie jest teraz naprawdę bardzo mocne. Się wydaje przynajmniej. Tylko jakieś igni i pożogi mogą tutaj zagrozić, ale i tak mam dwóch tych toporników.
Nadchodzi czas białego zimna i białego światła.
Co to jest? Zablokuj wszystkie jednostki w przeciwległym rzędzie. Czyli zablokuje mi Yennefer. Nie wiem, czy nie lepiej by było...
Jedź to kobiet, spraw sobie topór.
Czy nie wiem, czy nie lepiej by mu to było rzucić tutaj tak naprawdę. Bo wtedy topornicy by nie zwiększali siłę, a tak to został mi jeszcze Harald.
Jestem smutkiem.
Oho. To pocisnął. I co? Ile punktów dostaniemy?
Czekają nas łupy, o jakich wam się nie śniło!
Ładnie. No, to robi ogromną różnicę punktów. No, jeszcze Dwimeryt miał. Ale i tak wystarczyło, żeby wygrać tutaj. Na szczęście. Zagram sobie jeszcze jedną potyczkę.
Oczywiście pogratulujemy. Zagramy jeszcze jedną. Ostatnio jak grałam, to miałam trudności z deckiem pod Nilfgaard.
Masz serce, Ankrej.
No niestety nie trafiłam tutaj na Nilfgaard.
Czekają nas łupy, o jakich wam się nie śniło!
Ale koleś w każdym razie boostował sobie jednostki na pierwszym rzędzie. Jeszcze dawał im potem przypływ adrenaliny. Dobra, czekaj, mamy tarczowniczkę. Mamy dwa niedźwiedzie, z czego chyba dwa się nie przydadzą. Tarczowniczka też się nie przyda. Okej, kapłanka, Lugos, Yennefer, Okwist. Wszystko chyba miodzio. Zostawimy to tak. Nie wiem, czy Okwista nie wymienię na coś innego. Niby on dalej robi damage i wraca do ręki, więc może dawać tą przewagę jednej karty. Ale wydaje mi się, że można by znaleźć coś lepszego w zamian za niego. Czy jeszcze będę musiała popatrzeć, jakie tam karty będę mieć inne. Okej, <laughs> gra niedźwiadka. No patrz. Zastanawiam się, czy nie rzucić najpierw topornika. On się będzie wtedy od razu boostował i mam nadzieję, że mi go od razu nie zabije. Bo jak mi go zabije, będę musiała... Okej, właśnie. Musiałabym użyć odnowy wtedy, żeby go wskrzesić, bo kapłankę by mi niedźwiedzie zabiły.
Teraz razem! Teraz razem!
Ale to jest tak dziwnie zrobione, nie? Że najpierw strzela mój, a potem jego. No nieważne. Widzę, już się zaczynają
Teraz razem!
mirror mecze.
Nie dawać im wytchnienia!
Zabawne. Spoko, spoko. Ja mam płatnerza. Także one zaraz powrócą do pierwotnego stanu.
Miecz to broń kobiet, spraw sobie topór.
Nice. 55 do 33. Wydaje mi się, że tu można tak wysokie wartości punktowe wykręcić. I wydaje mi się też, że Dwimeret jest teraz nieuniknioną kartą w sumie w każdym deku, biorąc pod uwagę, ile boostowań teraz jest.
Ech, to znowu ty.
Okej. Rzucę Okwista i chyba spasuje. Chyba że on jeszcze będzie w to brnął wtedy? Nie wiem. Albo spróbujemy tak na siłę wygrać.
No, ostatecznie.
Oho. To mnie porobił. Lugosa.
No chodźmy, pora zmierzyć się ze strachem.
Lugosa. Lum.
Jeszcze mogę Haralda rzucić. Ja mam taki plus, że mam Haralda, a on ma tylko Kracha.
Lepiej od razu się poddaj.
Okej, też ma Yennefer, spoko. Chironexa powinien rzucić teraz. Chociaż to nam obojgu da punkty. Czy mi pozabija te tarczowniczki niestety. Chociaż jemu też. Chore wartości tak naprawdę. Ja bym teraz też rzuciła mojego Chironexa, z tym, że nie chcę, żeby mi wieloryb padł. Więc może rzucę Haralda, a potem Dwimeryt na jego topornika. Zastanawiam się, czy on nie ma Dwimerytu na mojego.
Czekają nas łupy, o jakich wam się nie śniło!
I nie czeka tak samo jak ja. 53 punkty mu ten Dwimeryt zdejmie. No co tam masz jeszcze ciekawego? Kuleszko. No, odporność na pogodę to mu wiele nie da. Mamy Dwimeryt. Zium. 18 do 47. Ciekawe, czy ma, czy spasuje. Okej, pasujemy. Oczywiście, o, jeszcze Okwist wrócił. Także super. Zastanawiam się tylko w tej talii, co robić pod drugą rundę. I zastanawiam się czasami, czy nie lepiej na przykład stworzyć jakiś deck pod Cerys. O, Yennefer klątwy wpadła. Wtedy przy wskrzeszeniu jednej wpadają wszystkie te straże królowej. To rzucamy Yennefer klątwy. Najpierw topornika chyba.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
Oczywiście najpierw topornik.
Za brama!
Okej.
Zadarłeś z niewłaściwą czarodziejką.
Yennefer. Niech sobie osłabia tutaj co turę. Spoko, spoko. Będziemy osłabiać tego topornika, także nie ma problemu za bardzo. Ja bym sobie coś tutaj jeszcze wskrzesiła. Mam wybór między niedźwiedziem a tarczowniczką i chyba to będzie niedźwiedź jednak.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
Bo w sumie czemu nie? Chyba, że... No, niech będzie niedźwiedź. Jazda. Zablokujemy mu tym samym kapłanki, jeżeli jakieś ma. Jest bardzo spoko, bo ja swoje zdążyłam rzucić, a on jeszcze nie. No właśnie.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
Nie będzie kapłanek. Rzucę okwista. Niech sobie po prostu będzie już, bo się nie przyda później.
Dobra, zastanawiam się, czy Yennefer zwykłej nie rzucić w tym momencie. Chyba tak zrobię. Mam nadzieję, że nie ma dwimerytu. Albo spasuje. Nie, no jak spasuje, to jedna karta i on to może ugrać.
Zadarłeś z niewłaściwą czarodziejką.
Ironex.
Nie traćmy czasu.
Okej. Skellige, wymienił sobie kartę. Możliwe, że nie dobrał nic fajnego. Także wydaje mi się, że mogę tutaj zaryzykować i wskrzesić sobie od nową coś fajnego. Kapłankę. Chwila, czy mam tu coś? No chyba kapłankę i kapłanką jakąś tarczowniczkę.
Pochyl głowę przed modrą Freją.
To będzie najlepiej, chociaż płatnerz. Płatnerz wejdzie za więcej. Że lecimy z płatnerzem. On wróci siłę okwista i kapłanki.
Chciałbyś rzucić okiem na nasze
Dlatego wchodzi za 7 punktów, także jest spoko. Zaraz, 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 zaraz. Czy niedźwiedzie nie osłabiły jego siły? Bo on dostał dwa... Nie, nie no. Wydaje mi się, że niedźwiedzie nie osłabiły jego siły, bo nie był na czerwono, a powinny. Będę musiała to sprawdzić. W każdym razie deck, tak jak mówiłam, nie jest jeszcze idealny i wymaga dopracowania. Czasami Quen wpada na tych toporników, więc jest lepiej, ale dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie. Spodziewajcie się teraz więcej odcinków. Może będą jakieś dedeki właśnie pod Cerys, pod Dzika Morskiego. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam na następne odcinki. Cześć!